Nie wiem, zaraz coś czuję się tu wybombię ja, no ale... Sakra, oni chainem ubijają ludzi spoza Discorda, tak jest. Dobra, jest taki red. Możecie ściągnąć za 15K, on może jedno za 35 tysięcy nawet. Można strzała na wszystkich tutaj wyczyścić za chwilę. O kurwa! <laughs> Poszedł chain! Oh. Mamy to! A jednak! Koniec! Duwa, wszyscy poszli. Piękna deska! Patrzcie tutaj. <laughs> Witamy. <laughs> Ale duwa, patrz tutaj. Cały serwer się wyjebał, powiedzmy. Nie wiem, chyba go nie ubili jeszcze. Wydaje mi się, że dalej stoi i sprawdzić, co się tam dzieje na morszu. No idę. 3, 2, 1. Jolo. O kurwa, on tu jest. Niezabity jest jak coś. Ciekawe, czy uda nam się coś znaleźć na magmę, może jakiegoś druida. A teraz tarcza. Ej! Mam Eldritch Bow! Kurwa, jest!
Ty.
Pierwszy Eldritch item, w końcu!
<laughs>
Ja, ile to jest warte? 13 baniek, dobra, jest git! O! Ja pierdzie, czemu nie tarcza? Ale z drugiej strony zajebiście. Pierwszy Eldritch item, nie licząc oczywiście itemu na Mounta, z tego Brainstealera, tyle czasu chodziłem.
A teraz tarcza, kurde.
Ja cię kręcę. W końcu, ej! Och, kurde, no. Zajebiście. Ja się kurwa cieszę, bo naprawdę tyle chodziłem czasu na tego Brainstealera. Nic nie leciało, nic nie leciało. Już psycha siadała. Już liczę cały czas na tarczę, ale wiadomo, psycha już siadała, ale w końcu jakiś pierwszy itemek, no kurde. Ach, i to jeszcze nie zło, tylko zwykły. <laughs> Nie no, jest dobrze. Jest dobrze.
Ja może go wybiorę sobie tutaj, a potem wybierzemy. Bierzemy, mamy młotki, zerówki w sumie, nic na razie więcej nie ma. Na markecie jeszcze kilka młotków jest, ale potrzebujemy zrobić tę jedynkę. Nie mam zbyt dużo dustów, tylko na jedno tierowanko, więc próbujemy. Standardowo mam nadzieję, że siądzie. Wymienimy sobie tylko jeszcze tutaj kory. Ok, żebym tu przypadkiem nie kliknął te dusty. Dobra, mamy 104, idealnie. Dajemy dwa kory, 8 baniek i oby siadło. Musimy zrobić drugi młotek trójkę. No i jest! Dobra, zajebiście! Mamy successful. Nic się nie zwróciło, nic nie przeszło dalej. Kolejny młotek, czyli mamy już dwie jedynki. Dwie jedynki w drodze do kolejnej T trójki. Dobra, chodźmy to Jalahar może, jak mamy iść. Czy chcecie to Edron? Jak wolicie, szczerze powiedziawszy.
Ja bym poszedł Jala.
No to dawaj Jala, lecimy. Chodźmy, ale skończymy całego tego taska i tyle, i jedziemy dalej wtedy na coś lepszego. <laughs> Kurwa troll. <laughs> Captain Blooper.
Ja...
<laughs> Okej.
A teraz zauważyłem.
Jeszcze welcome on board. <laughs> Where can I sell you today?
Jeszcze piszę to.
Passage to Karin Abdendi Edron.
Jebany kurwa troll.
<laughs> Ale ugryzło.
Już wyszli? Nie.
Nie, biegam jeszcze. No jak będą chcieli wyjść, to wejdziemy, nie? Jakby. To od nich tylko zależy. Dobra, wychodzą. Padł! Nie!
Ale kto, Boba?
Boba spadł. No. Stanął przy schodach praktycznie samych. Znaczy takie, wychodzimy i mówię ci, wyjdziemy, jak oni będą chcieli wyjść. Patrzę, ten przy schodach jeb i go ściągnęło. Poza tym ty nic nie powiedziałeś, czy Ekiem, czy MS-em, czy... O Zdjęcie. I mnie wyjebało. Troszkę się rozproszyłem teraz czatem, ale to nic. Oczywiście levela nie straciłem, to była Tibia Drome. Mam miejsce 11. No ale ciężko było dobić chyba do 99, jak już teraz zostałem takie buły. Ale na razie jest to mój rekord, 82. Całkiem spoko. Mam UE, tylko muszę sobie je O, mam tutaj.
Mi szkoda kapy.
Ja chętnie.
To już nie ma jednego.
Ej, stop, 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 nie mogę chodzić.
Lecz go, a nie. Nie mogę chodzić. Nogi mi połamało.
Bo kurwa ustawiałem hotkeya na łeka i sobie kliknąłem A i nie mogę iść w lewo teraz. Czekaj, muszę myszką chodzić.
Pierdolę.
<laughs> Kurwa, co?
<laughs> Nie, to jest Dream Team po prostu piękny. UFO na eku.
Tu będzie to, okej. Czekaj, czekaj.
Jak obydwaj spierdzielili. Jak to dobrze wyglądało.
Ale bomba jeszcze wszedła tu i nie trafiło nikogo.
Weź to na dytka wideo, eki spierdalają.
Kurde, to się wiecie, tak ty fajnie w jeden i drugi róg spierdoli.
Nie.
To jakby kurde, dosłownie jakby Maru krzyknął do kąta, <laughs> wynocha.
Co nie? Byliście niegrzeczni.
Dobra, Ulu, dawaj tego Teurgi amuleta. Za to stanie na wajsze. Ej, Winged Backpack mam. W sensie, to nie za niebiesko, ale patrzcie, jaki fajny lot jest. Mamy ogonek, nie ma amuletu, nie? Ale mamy ogonek za 200k i Winged Backpack. To jest teoretycznie rarek, ale nie do końca. Jestem zadowolony, jak na 15 minut czekają na leverze na Ulu, to całkiem fajny drop, nie? Jeszcze jakoś musimy przemęczyć z 18 ulu mulu, nie? <laughs> Ale gdzie ty jesteś? Bo musimy zrobić shreda. Są jakieś mocniejsze te lamasy chyba. Gdzie na Soud jesteś? Jak cię tu nie ma przecież. Aha, a nie, to ja jestem. No, zajebiście, żem zrobił. Ja nie mam czym tego wyciąć. O kurwa. O ja pierdolę. O kurwa, o ja pierdolę, dobra. Żegnaj, ja nie mam maczety. To żem się schował na Isawi, no. Biegnę. Zniknął, nie zniknął, kurwa. Dobra, ja lecę drugą stroną jak coś, suwen, albo tędy przebiegniemy. Przebiegniemy, damy radę. Kurwa. Już? O kurwa, on leży! Dobra. Ratuj się kto może. Tani chór, dobra, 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 jestem szybszy od jaszczur. Papa, patera, patera, patera. Nie patera, o kurwa, dobra. Dobra, tej sami to jest głupi pomysł. Ja wracam do miasta. Co ja mogę założyć w ogóle? Nie wiem, nic nie mogę założyć. O, Mega Sylvan Sampling. Mam takie coś. A sampling from the Mega Sylvan form of Iselda of Baunak, the Prime Seed of Life. Tym się chyba sadzi kwiatki, nie? Na doniczce czy coś takiego. Chyba ty to petitka miałaś. Drzewko z tukanem można zrobić tym. O właśnie, chyba tak, chyba drzewko z tukanem się tym robi. No, można raz na postać zrobić. Używamy tego na doniczce i wyrośnie nam takie drzewko. Jak użyjemy na nich właśnie bananów albo innych owoców, to wyjdzie z niego tukan. Mamy taki w Guild Hallu, kiedyś to na dynka wideo pokazywałem. Fajny lot. Fajnie, że to w ogóle zrobiłem. Zostawię je sobie w domku. No i już level jest, to jest dobry jednak spot.
Ty, dam radę bez utamki. O kur... Magiczne zaklęcie, nie? Magiczne zaklęcie. Będzie Tempest Shield czy nie? Od razu powiem, że Tempest Shield to jest taki mój mały cel z tego bossa i chcę go kiedyś zdobyć, dlatego nawet jak go wbiję teraz do bestiary, to będę dalej farmił tego bossa co jakiś czas, no będę go odwiedzał, bo chcę tą tarczę po prostu z niego zdobyć. A to jest taki mały challenge, że tak powiem. A tym razem nie spadła tarcza, mamy Rift Shielda zwykłego, czyli lot jest taki sobie. No ale był to 60. Mazoran, czyli ostatni, ostatni właśnie bossik, żeby zrobić cały wpis w bestiariuszu. Tym samym mamy 8530 punktów, już coraz bliżej 10 tysięcy. Ja wykorzystam ten moment też na małe takie podsumowanie miesiąca i w sumie nie tylko, bo wbiliśmy właśnie ostatnio Mazorana, to jest 60 sztuk, Ravenous Hunger, czyli Abek, tak samo 60 sztuk, Tentakli 60 sztuk, które dobiliśmy dzisiaj. Oczywiście wszystko daje punkty, jesteśmy w drodze do 10 tysięcy punktów, to jest taki mój mały cel. We wrześniu jeszcze dokończyliśmy ogry Rufiany do Bestiarki, ogry Sage, które weszły dzisiaj oraz Were Pantery, które w sumie weszły, ale i tak tam będę jeszcze wracał, bo musimy bić krokodyle. W samym wrześniu w ogóle wbiłem 17 leveli. Jest to dużo więcej niż planowałem, dużo więcej niż myślałem, że wbiję. Mam na ten moment 936 poziom, jeszcze mamy 2 dni września, ale to już bez znaczenia. Naprawdę mega dobrze przyekspiłem. Dodatkowo był oczywiście event jeszcze z Deoworge, były double i tak dalej, więc dlatego tak to poleciało. Powoli lecimy do 1000 levela, do 10 tysięcy punktów. Dziękuję widzowie, że jesteście i lecimy po kolejne sukcesy. Byle do przodu, nie? Byle do przodu. Pozdro, piona.